Siemka wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Ni no Kuni Wrath of White Witch. Wracamy do przygody i musimy iść do smoka, zobaczyć, czy uleczyliśmy jego serce, a raczej duszę, jego bratnią duszę i czy to pomogło właśnie jemu. Ale najpierw, aha, czyli czekajcie, nie, najpierw idziemy jeszcze do kapitana, zobaczyć, co tam on ma dla nas do powiedzenia. I później pewnie do smoka będziemy mogli już się dostać w końcu. Hi there, Captain Kublai. Do you know where Tengri is? Tengri chyba lata.
この声。
Czyli się udało.
クロ。
<laughs> Zajebiste.
クロちゃんの背中、あったかい。それじゃあクロ。
E, sorki, kurczę, musiałem coś zrobić.
行くよ。
Telefon tam dzwonił, ale dobra, wracamy.
Udało ci się zdobyć trofeum Fly in the Friendlier Skies. No i fajnie, mamy smoka. Hmm, tutaj nam oczywiście jakieś tutki wyskakują, jak nim sterujemy. Press kółko. Co to jest? Dobra, ja się sam zaraz tutaj nauczę. Dajcie mi tylko polatać, zobaczyć, jak to wygląda. Aha, czyli tą gałką... Co to jest? Aha, w ten sposób, dobra, dobra. Ale jak go wziąć z powrotem, powiedzcie mi. Czy mam może jakiegoś skilla, co? Który odpowiada za to? O, szak, cholera. Dobra, zaraz zobaczę sobie to. Czekajcie, w journalu chyba powinno być. Nie, tutaj chyba jest. Life lesson. Powinno być na końcu. Riding the Dragon. Dobra, już wiem jak. Eee, czyli tak, strzałka w górę. No i mamy naszego smoczka, zajebiście. E, nie, nie, nie chcę lądować, nie chcę lądować, chcę tylko... Wiem, że jakoś się tutaj szybciej latało. Nie, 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 nie. Dobra, mniejsza z tym. E, co my mamy tutaj zaznaczone na mapce? Aha, tamtą wysepkę, właśnie. Tamta wysepka jest, kurczę, naszym priorytetem, chociaż powiem wam, że gdzieś, kurde, koło Hamelin, może tam polecimy sobie najpierw, jest miejsce, gdzie możemy expić naprawdę nieziemską ilość, e, możemy dostawać nieziemską ilość expa. E, czekajcie, w tą stronę. Zanim właśnie tam z ten polecimy do naszego punktu, skorzystamy może z tego i zobaczymy, jak to tam wygląda, gdzie to w ogóle jest. Mniej więcej wiem, ale czekajcie, to gdzieś tutaj musi być. Hmm.
Nie wiem czasem, czy nie tu gdzieś, ale... Nie, to chyba tutaj było, właśnie. To jest w tej świątyni tu, tak mi się zdaje. Nie wiem, czy będę mógł do niej teraz wejść, ale zaraz zobaczymy. Czekajcie. Eee, o tak, właśnie. Lądujemy. Perdida. Nie wiem co... Właśnie, czy to jest miasto, czy kurczę... Co? Bo nie wiem. Aha, czyli dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o wejście tam. Na razie nas nie wpuszczą. A prawdopodobnie to w tym miejscu można właśnie expa zdobywać najlepszego w grze. Tutaj nic chyba nie ma, co? Albo może tutaj, co? Może tu są te stworki? Zaraz zobaczę. Ty, chyba tutaj, chyba tutaj. Aj, nie zapisałem. Źle zrobiłem, ale dobra, może, może nie będzie tak tragicznie. Stalagmit. Nie, powinniśmy sobie dać radę. Widzę tutaj. No dawaj, traf, traf. Okej. No i poszło. Zajebiście.
この調子でいこう。
trzysta dziesięć expa, malutko. Ale chwilka, chwilka, tu jeszcze coś jest, sobie wezmę tylko to. O, tu Power Stones. No proszę. Zachowajmy to sobie, żeby nie było jakiejś niespodzianki później. Nie wiem, czy tamten, co przed nami lata, właśnie nie jest tym stworkiem, za którego jest dużo expa, wiecie? Tak mi się zdaje, że to jest druga forma tego Tom, czy jakoś tam... To, nie, nie, to nie jest on, sorki. Te wszystkie uciekają tutaj od nas. Tu jest jakiś podobny do niego, ale nie wiem. No, zaraz zobaczymy. Nie, to nie są te. Kurczę. Hmm. Będę musiał zobaczyć dokładnie, w którym miejscu to jest. Dobra, dobijamy to i chyba będziemy szli tam, gdzie ten znacznik nam pokazuje. Wiecie, nie ma sensu. Mogłem... A, dobra. Mogłem go złapać, ale... Bo później się okazuje, że nam do questa czy do czegoś jest potrzebne. O, to skurczybyki się podleczyli, no.
どうってことないね。
pięćset dwadzieścia jeden expa. No, powiedzmy, że nawet jak na takie słabe stworki to dosyć dobre miejsce, ale jest lepsze. Dobra. Zabierz nas do tego, do tej wysepki. O, akurat ona chyba jest tutaj niedaleko, co? Znaczy, no kawałek jest, ale fajnie, teraz będziemy mogli sobie troszeczkę pozwiedzać, no poszukać różnych, różnego rodzaju miejsc, gdzie nie mogliśmy dotrzeć. O, właśnie, to jest tutaj. I tutaj będziemy mogli wylądować. Pierwszy kamień musi być tutaj, co? Ożeż kurczę, show us can chart. O ja, będę musiał to tłumaczyć, tak? Kurczę, nie mam teraz kartki, bo musiał sobie to pozapisywać. The secret that the map imparts lies not without but in its heart. Aha, czyli Drippy to potrafi odczytać, ale... Okej, czyli nic na razie nie zrobimy. Na pewno kamienia tutaj nie ma. Musimy wró- wrócić do Kublaja i pogadać z nim. Może on coś więcej wie na temat tych kamieni, nie wiem. Tak więc ruszamy. Tu jest jakaś jaskinia. Kurczę, będę musiał to wszystko posprawdzać teraz.
No i fajnie, jesteśmy na miejscu prawie. Czekajcie, tam jak najdalej. Mogłem troszeczkę bliżej podlecieć, ale dobra, tyle tu już się przejdziemy. Ty nam nawet nie wchodź tu w drogę, bo nie mam zamiaru tu walczyć. No, zaraz się zapytamy, o co tam chodzi dokładnie. Bo coś czuję, że znalezienie tych trzech kamieni nie będzie takie proste. Czy tu są jacyś... Yy, nie. Myślę, bo ludzie tu są, chodzi mi o to, czy nie mają jakichś kawałków serca, wiecie, potrzebnych. Ale nie widzę tutaj, żeby był któryś się świecił. Któreś może zaklęcie będzie działać, zaraz zobaczymy. Travel, gateway, take... Będziemy po kolei brali. No, bo kończą nam się już, kurcze, czary. O właśnie, Insight działa. Są zaznaczone miejsca.
No i fajnie, dostaliśmy mapę w końcu. Będziemy mogli chyba z niej korzystać. Zobaczymy dokładnie, w których miejscach. Jedno chyba widzę, że będzie na jakimś lodowym kontynencie. Ale te dwa punkty to nie jestem pewien. Czy to będzie zaznaczone na mojej mapie, czy nie? Czekajcie. Nie, na tej mapie nie jest to zaznaczone. Use the map to find the three magic stones. Okej, ale tak, teraz gdzie jest zaznaczony punkt? Wyjść w ogóle mamy stąd. A tutaj nie ma nigdzie zaznaczonego. Dobra, idziemy tutaj do wyjścia. Jeszcze sobie zapiszę może. Okej, wyjdziemy jeszcze na zewnątrz, zobaczymy i może pomału będziemy kończyć ten odcinek. Jeszcze tylko zobaczę, czy nie będzie tu jakiejś scenki czy coś. O, tu się świeci coś, kurczę. Dobra, przy okazji, jak już tu jesteśmy, no to chodź tutaj. Co potrzebujesz? Jakiś quest, to dobrze, będziemy mieli co robić później. Dobra, idziemy. Jeszcze jeden tam widzę, że jest, ale dobra, już sobie dam spokój. Na razie z tym. Wychodzimy, zobaczymy, gdzie nam pokaże ta mapa w ogóle te punkty. Znaczy mniej więcej tam wiem gdzie, ale...
Tu gdzieś musi być teraz zaznaczony ten jeden punkt. Aha, są trzy punkty zaznaczone. Tak jak mówiłem, jeden jest na lodowym kontynencie. Jeden gdzieś na morzu. Nie wiem, czy tam jest może wysepka jakaś, a drugi, trzeci jest gdzieś koło... Niedaleko ma e, Alma Moon. Albo Castaway Core. Cove, sorki. Czyli dobra, no będzie trzeba w te trzy miejsca się udać, na pewno. Mamy teraz na szczęście tego smoka, tak więc nie będzie problemu. Ale tak, kochani, w tym miejscu sobie skończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejne już niedługo. Na razie, cześć!